Cześć moi drodzy, witam was serdecznie na kanale Obstawiamy. Jak zawsze na początek jest prośba o zostawienie łapy w górę pod tym filmem i dziękuję za każde kliknięcie, pomaga to rozwijać kanał. Oczywiście dzisiaj nie ma nudy, jak co piątek, kilka kuponów na dzisiaj i oczywiście te tasiemki na weekend, czyli no akurat w, dzisiaj dwa razy overki i raz faworyci. Spokojnie do tego przejdziemy. Jeżeli ktoś by chciał przewijać od razu do typów, nie ma najmniejszego problemu, przewijajcie. Ja powiem o promocji na zwrot kasy za przegrany kupon. Zaproszę to do grupy, odpalimy konkurs na freebeta, także wszystko w swoim czasie. Słuchajcie, jeżeli ktoś nie ma konta w Betclicu, jest legalnym w Polsce bukmacher, a założy konto z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, użyje kodu promocyjnego Obstawiamy, tak jak na tym banerku, to można stworzyć pierwszy, obojętnie jaki kupon, za maksymalnie dwieście dwadzieścia osiem złotych, obojętnie jakie typy, kursy, dyscypliny, nieistotne. Gracie co chcecie i jeżeli wasz pierwszy kupon okaże się przegrany, Betclic zwróci wam kasę, oczywiście minus podatek ze stawki we freebecie do jednokrotnego obrotu. Macie taki bezpieczny kupon na dzień dobry. Jeżeli nie wejdzie, tak jak mówię, zwracają wam stawkę. To nie musi być taki kupon jak tu widzicie. To nie musi być kupon za dwieście dwadzieścia osiem złotych, bo wy możecie zagrać cokolwiek tylko chcecie. Tak jak mówiłem, za pięć złotych, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia to jest wasz wybór. Po prostu jeżeli będzie wtopa, macie zwrot stawki. Osoby zainteresowane odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem. Tam jest link rejestracyjny, z którego założycie konto w minutę i można coś tam sobie na dzisiaj czy na weekend powoli tworzyć. Osoby zainteresowane tam odsyłam, a osoby zainteresowane też zapraszam do naszej grupy na Facebooku, ponad sto tysięcy ludzi, mnóstwo kuponów codziennie, mnóstwo dyskusji, mnóstwo pomysłów i, i propozycji. Zapraszam też na Instagrama, tam też dodatkowe kupony, których na YouTubie czy na Facebooku nie ma. Linki są w opisie pod tym filmem, także wskakujcie i lecimy z konkursem, oczywiście dwadzieścia pięć złotych do wygrania. Co trzeba zrobić, żeby o nie powalczyć? Subskrybować kanał, zostawić tą łapę w górę pod filmem i w komentarzu dopowiedzcie dokładny wynik. I minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Górnikiem a Widzewem dopisujcie swój nick gracza z Betclica, typujecie do dwudziestej trzydzieści, komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez niku gracza na Betclic nie biorą udziału w zabawie, czyli standard. Teraz przechodzimy do meritum tego odcinka, kolejnego materiału tworzonego właśnie przez współpracę z Betcliciem, czyli do kuponów. Najpierw te trzy kupony na dzisiaj, słuchajcie, żeby też było co dzisiaj śledzić, a potem trzy tasiemki, więc zacznijmy od razu od kuponu Mateusza. Tutaj mamy dubelka. Mamy dubelka i na początek mecz Miedzi Legnica z Pogonią Szczecin. No i można by powiedzieć, że Pogoń to jest ekipa, która aspiruje do jakichś tutaj mocnych celów, naprawdę do ścisłej czołówki, a troszkę ta ścisła czołówka odjeżdża, bo aktualnie w momencie nagrywania filmu, no to już jest dziewięć punktów straty do Rakowa, powiedzmy sobie szczerze, no i okej, uznajmy Raków za taką ścisłą czołówkę, no pierwsze miejsce, ścisła czołówka, no potem, e, e, potem jest wiadomo, Widzew, Wisła, Legia, właśnie Pogoń, gdzieś tutaj Stal i tutaj już jest większy ścisk i faktycznie w tej ciut mniej ścisłej czołówce Pogoń cały czas jest, ale Pogoń w pięciu ostatnich meczach tylko raz wygrała, trafiły się trzy remisy, jedna porażka. Oczywiście też można powiedzieć, że e, to nie był jakiś tam najłatwiejszy, e, najłatwiejszy terminarz, bo był mecz z Cracovią, był mecz z Legią Warszawa, która zawsze na własnym terenie jest groźna, no ale teraz chyba faktycznie najlepszy możliwy rywal do tego, żeby znowu wskoczyć na zwycięską ścieżkę. Miedź Legnica aktualnie zamyka stawkę, E, tragiczna defensywa i ciężko idzie to zbieranie punktów. Jedynie trzynaście kolejek, tylko sześć uzbieranych punktów. Tutaj mamy jeszcze propozycję na podpórkę i over półtora gola, czyli po prostu Pogoń nie może tego przegrać, a w meczu muszą być dwa trafienia minimum. Do tego mamy rożne w Bundeslidze, które akurat mnie niezbyt przekonują. Nie zawsze muszą mnie przekonywać te typy, zawsze mogę tutaj swoją opinię wyrazić. E, słuchajcie, gra Werder Brema z Hertą Berlin, czyli pojedynek taki powiedzmy w środku tabeli, nawet w tej troszkę mm, dolnej części tabeli niż tej typowo środkowej. Jak zawsze, kiedy są grane rożne, wynotowałem sobie, jak te ekipy biją i nabijają w ostatnich meczach, żebyście mieli taki ogólny pogląd. Jeżeli chodzi o Werder, pięć ostatnich spotkań, tylko dwa razy ta linia była kryta, bo było dziewięć i czternaście kornerów, poza tym osiem, sześć, sześć. No nie zachęca to. Jeżeli chodzi o Hertę, no to w pięciu ostatnich meczach również tak samo. Dwa razy była kryta ta linia, dwanaście, jedenaście kornerów, poza tym siedem, osiem, sześć. No jeżeli chodzi o mnie, to ja nie uznaję tego typu za jakiś wielki gifcior i prezent na dzisiaj. No ale to oczywiście wasza decyzja, czy gdzieś tam sobie to pykniecie, czy olejecie. E, drugi kupon na dzisiaj, też stricte na dzisiaj mamy od Kuby i tutaj tak, zwycięstwo Lens, czyli ekipy, która radzi sobie naprawdę bardzo dobrze w Ligę. Aktualnie to jest druga pozycja, e, pięć punktów straty do Paris Saint-Germain, poprzednia kolejka no to wielkie, znaczy wielkie, jeden do zera, ale takie wiecie, e, mocne, ważne zwycięstwo z Marsylią i to na wyjeździe, więc tutaj Lens naprawdę pokazuje, że w tych trudnych i ciężkich meczach z mocnymi przeciwnikami też potrafi sobie poradzić. Teraz grają z Toulousą, czyli z takim, no typowym, typowym, można powiedzieć, średniakiem ligowym na chwilę obecną, który bardzo dobrze gra w ofensywie, ale przez tą słabą defensywę, którą dysponują, no są w tym miejscu, w którym są, bo dla porównania, ofensywy identyczne, po dziewiętnaście strzelonych goli, ale Lens przykładowo osiem straconych y, goli, to jest druga najlepsza defensywa zaraz za Paris Saint-Germain, y, a Toulouse tych goli ma straconych dwadzieścia. No i tutaj zdaniem Kuby po prostu Lens po zwycięstwie nad Marsylią z takim mentalem i moralami tutaj sobie z Toulousą na własnym terenie radzą. Do tego mamy Genk z Mechelen, y, over trzy i pół goli, to jest taki dosyć duży overek, słuchajcie, grany, ale faktycznie, jeżeli spotyka się najlepsza ofensywa w lidze, czternaście meczów, trzydzieści sześć strzelonych goli przez Genk, z najgorszą defensywą, może nie najgorszą, ale jedną z gorszych defensyw w lidze, no to jest, słuchajcie, druga, trzecia najgorsza defensywa w lidze, dwadzieścia pięć strzelonych goli i czternaście straconych, co ja gadam, dwadzieścia pięć straconych goli w czternastu meczach, no to faktycznie można sobie pomyśleć, że ten overek może tutaj mocny dzisiaj siąść. Do tego, słuchajcie, ciekawa sytuacja jest, jeżeli chodzi o Mechelen, no bo oni w ofensywie też nie grają najgorzej, no dwadzieścia jeden strzelonych goli w czternastu meczach to nie jest jakaś turbo, słuchajcie, underowa ekipa i te dwa ostatnie mecze też tutaj e, zachęcają może troszkę do tego, że może trzy i pół to dużo, ale żeby huknąć sobie tego overka, no bo to nie jest powiedziane, że Mechelen tutaj sobie nie powalczy z tym Genk. Oczywiście też trzeba cały czas pamiętać, że Genk defensywę ma bardzo dobrą, no ale tutaj mamy taką wizję na, na dużą ilość goli. Zdaniem Kuby to będzie właśnie dzisiaj jeden z tych meczów, w którym goli będzie masa, dlatego też grany overek aż trzy i pół. No i trzeci z ostatnich kuponów na dzisiaj i zaraz te tasiemki standardowe jest od Tomka.
Tutaj w ogóle już mamy trochę, e, trochę egzotyki, bo mamy turecką ligę. Karagümrük. Karagümrük ma strzelić minimum jednego gola w meczu, słuchajcie, z Galatasaray. No to oczywiście faworytem Galatasaray, który gra na wyjeździe, ale w tym sezonie też sobie radzi, no dosyć średnio bym powiedział. Nie śledzę od, od jakiegoś czasu tej ligi tureckiej, ale no zawsze Fenerbahce, Trabzon, gdzieś tam Galata, Besiktas, zawsze walczyły o te czołowe pozycje. Aktualnie po dziesięciu kolejkach Galata na ósmym miejscu. E, tutaj co istotne, cztery z pięciu bezpośrednich me- meczów zawsze był both team to score, czyli gospodarze dzisiejszego spotkania gola strzelali. No to nam tutaj proponuje, to nam tutaj proponuje Tomek. Też warto powiedzieć, że w ogóle gospodarze mają na chwilę obecną lepszą ofensywę niż Galata, bo w dziesięciu meczach Galata strzeliła dwanaście goli, a Karagümrük tych goli strzelił dziewiętnaście. Także no tutaj jakby logiczne podstawy widzę, jest jakiś pomysł tutaj na to od Tomka. Do tego mamy gol Tuluzy. No właśnie, tej Tuluzy, o której przed chwilą gadaliśmy. No tutaj najważniejsze jest fakt, że, że Tuluza mimo, mimo może nie najlepszej pozycji w tabeli, to ofensywę ma nie najgorszą, no bo tak jak mówiłem, dziewiętnaście strzelonych goli w dwunastu meczach to na pewno nie jest zły wynik, trzeba popracować trochę nad defensywą i może będzie, może będzie nieco lepsza tutaj pozycja w tabeli. Zdaniem Tomka Tuluza strzela gola i zdaniem Tomka mamy B T T S-a w meczu, w meczu Ekstraklasy, w meczu Górnika i Widzewa, Widzewa, który zachwyca. Tutaj, no Widzew ścisła czołówka, prawie ścisła czołówka, bo to jest sześć punktów straty do Rakowa, do lidera. Naprawdę wygląda i gra dobrze. Trzy ostatnie mecze zwycięstwa, w pięciu ostatnich cztery razy wygrywali, więc tutaj naprawdę Widzew robi furorę i grają z Górnikiem, który no, no ostatnio słabo, ostatnio słabo, ostatnio trzy porażki z rzędu, w poprzedniej kolejce remis, no ale to też nie wygląda tak, że oni goli nie strzelają, tylko po prostu ta defensywa zawodzi, zawodzi defensywa, formacja defensywna i tych goli po prostu jest za dużo traconych, dlatego te wyniki wyglądają tak, jak wyglądają. Tutaj zdaniem, słuchajcie, Tomka, Górnik u siebie strzeli, no bo wiadomo, że u siebie potrafi być to groźny zespół, no i do tego też Widzew gola musi strzelić, Widzew, który no od kilku meczach od kilku meczów prezentuje naprawdę dobrą dyspozycję, więc takie propozycje na dzisiaj i już pierwsza tasiemka na overki na weekend, a poczekajcie, jeszcze wkleję wam tą ostatnią. Tydzień temu zabrakło jednego meczu, niestety jednego meczu zabrakło, żeby ta tasiemka na faworytów siadła, akurat zawalił Arsenal. No szkoda, takie kupony się też będą zdarzały i tutaj już mamy kupon od Artura na same overki, czyli wybrał sobie w takim mainstreamie, w topowych ligach overki i jego zdaniem właśnie w tych meczach zobaczymy, zobaczymy sporo goli. Zaczynamy od tej teoretycznie najniższej stawki, chociaż zawsze powtarzam, że to już i tak jest duża kasa. Drugi kupon też jest na overki, to jest kupon od Daniela, ale tutaj już overki w niszowych ligach, więc jeżeli ktoś by chciał sobie sprawdzić, czy to faktycznie jest ciekawe, dobre i warte zastanowienia, no to już musicie we własnym zakresie sobie posprawdzać, czy waszym zdaniem to są dobre mecze na gole. Zdaniem, zdaniem tutaj Daniela, no właśnie tak, właśnie w tych spotkaniach ma być sporo trafień, sporo bramek i proponuje nam coś takiego i jest jeszcze kupon na faworytów, no musi być kupon na faworytów od Wojtka, Czyli znowu wyselekcjonowanych kilka meczów weekendowych na faworytów i zdaniem Wojtka e, największa stawka z tych wszystkich trzech, zdaniem Wojtka to właśnie siada. No zobaczymy, oby nie było tak, że znowu jeden mecz zawali, bo to będzie e, smutek, więc trzymamy kciuki za te wszystkie dzisiejsze kupony, już trzymamy kciuki za tasiemki. Oczywiście przypominam, że wszystko może się zesrać, miejcie to na uwadze, żeby tutaj niczego nie traktować jako pewnik, a ja na sam koniec podziękuję, że byliście do samego końca, zaproszę do subskrypcji kanału, zaproszę do naszych grup, wszystkie linki w opisie pod tym filmem. No i zachęcam do brania e, udziału tutaj w konkursie. Trzymajcie się, dobrego dnia, przybijam piątkę, nara.